Dzisiaj chciałbym skomentować wpisy czworga moich czytelników, których pytania można byłoby zebrać pod jednym wspólnym hasłem: jaka jest wartość warsztatów finansowych? Ci czytelnicy to Sebastian Unek, który pisze: niestety nic nie wiem o tych warsztatach, więc trudno mi się wypowiedzieć, jaki element tych warsztatów jest dla mnie ważny. Brak informacji o zawartości warsztatu. Marta Marta C., która chciałaby się dowiedzieć, jaki będzie koszt warsztatów internetowych. Piotr Dexter, którego interesuje cena, jakość i ilość wiedzy, oraz Mariusz Pils-On, który napisał: przy podejmowaniu decyzji bardzo ważna będzie dla mnie cena warsztatów oraz podejmowane tematy, ich praktyczność oraz możliwość szybkiego zastosowania w codziennym życiu. Postanowiłem więc, zanim jeszcze warsztaty trafią do sprzedaży, pokazać Ci, jak one wyglądają od środka, pokazać Ci, jaką wartość one Ci dadzą i co mogą zmienić w Twoim życiu. Chciałem Ci teraz pokazać, jak kurs wygląda od środka, już dla części przeznaczonej dla użytkowników. Po zalogowaniu się na stronę kursu na platformie akademia kropka p l pokażę Ci, jak to teraz wygląda wszystko. Na początek jest opis całego kursu, przywitanie i tu są pokazane składniki samego kursu, czyli w jaki sposób będziemy pracować w trzech głównych blokach kursu. Jak widzisz, kurs składa się z dwudziestu jeden modułów szkoleniowych, a te moduły są podzielone na trzy bloki: blok pierwszy, blok drugi i blok trzeci. W pierwszym bloku przede wszystkim będziemy się zajmować tym, przede wszystkim będziemy się zajmować tym, aby zmienić Twoje postrzeganie finansów, aby doprowadzić do tego, że stworzysz swój własny plan finansowy na najbliższych kilka, nawet do dziesięciu lat. W drugim bloku, w drugim bloku pomogę Ci stworzyć osobisty budżet i zacząć zarządzać jego składnikami. Tutaj też dostaniesz autorskie narzędzie finansowe, dostęp do niego, który pomoże Ci w zarządzaniu składnikami budżetu, czyli wydatkami, dochodami, zadłużeniem i majątkiem. I wreszcie w trzecim bloku skupimy się razem na planie zwiększenia majątku, na ustalenie tego, ile brakuje Ci do niezależności finansowej, abyś mógł rozpocząć już samodzielne inwestowanie i powiększanie swojego majątku, co doprowadzi do sytuacji, kiedy będziesz już finansowo niezależny. Każdy Blok składa się z modułów i każdy moduł szkoleniowy, który będzie uruchamiany w kolejnym dniu roboczym, składa się z porcji wiedzy, ćwiczeń, instrukcji do narzędzi finansowych i pokażę Ci teraz, jak wyglądają poszczególne moduły. To, co widzisz teraz, to jest część administracyjna. Jak widzisz, moduły składają się z takich podstawowych elementów. Oczywiście tutaj są zasoby do kolejnych modułów. Zresztą pokażę Ci po kolei. Pierwszy moduł to jest na dobry początek, zaczynamy. Drugi moduł to są określenie, jak najefektywniej wykorzystać zasoby, które już posiadasz. Moduł trzeci, co da Ci udział w internetowych warsztatach finansowych. Moduł czwarty to jest jak wygląda aktualny stan Twoich finansów i świadomości finansowej. Moduł piąty to jest jak ustalić cele i wykorzystując zamieszczone narzędzia. Piąty, jak zaplanować działania finansowe w oparciu o własne wartości. Jakie jest Twoje obecne położenie finansowe i dlaczego warto opuszczać własną strefę komfortu? W jaki sposób uruchomić trzy strumienie finansowe, aby osiągnąć sukces? Temat dziewiąty. W jaki sposób opanować podstawy planowania finansowego? Temat dziesiąty. Jak rozpocząć korzystanie z narzędzi finansowych internetowych warsztatów finansowych? To jest najbardziej obszerny temat. Temat jedenasty. W jaki sposób przejąć kontrolę nad własnymi wydatkami regularnymi i nieregularnymi? Temat dwunasty. W jaki sposób zmienić strukturę własnych wydatków? Temat dwunasty, trzynasty. W jaki sposób właściwie zarządzać własnymi dochodami regularnymi i nieregularnymi? Temat czternasty. W jaki sposób bezpiecznie zwiększyć własne dochody? Temat piętnasty. W jaki sposób dokonać analizy własnego zadłużenia przeterminowanego i nieprzeterminowanego? Temat szesnasty. W jaki sposób wykorzystać analizę W D Z oraz plan zmniejszenia zadłużenia do szybszego wyjścia z długów? Temat siedemnasty. W jaki sposób określić rzeczywistą wartość własnego majątku? Temat osiemnasty. W jaki sposób stworzyć plan zwiększenia własnego majątku i określić dystans dzielący Cię od niezależności finansowej? Temat osiemnasty. W jaki sposób kontrolować realizację kolejnych etapów własnego planu finansowego?
Temat dwudziesty. W jaki sposób planować kolejne inwestycje. Temat dwudziesty pierwszy. Zostań zwycięzcą. I to, co najciekawsze, jeszcze mamy temat dwudziesty drugi, czyli materiały bonusowe. Jak widzisz, bonusów jest dziesięć. Naprawdę są bardzo wartościowe i to są rzeczy, które jeszcze dodatkowo dostaniesz. E, tak jak mówiłem, poszczególne moduły, oprócz pierwszego, który będzie odkryty już na samym początku kursu, będą otwarte w kolejnych dniach roboczych. No to jest zrobione po to, żeby kursu nie zrobić za szybko, dlatego że ja wierzę w, w ewolucyjne wprowadzanie zmian w swoim życiu, a nie rewolucyjne. Pokażę Ci teraz na przykład, no, powiedzmy, Twój plan finansowy, co się kryje w środku. Jak widzisz, tu jest opis do danego modułu. No i tutaj mamy pliki wideo, na przykład jak stworzyć własny plan finansowy. Klikamy na ten link, pojawia nam się okienko, który możemy kliknąć i tu są już oczywiście konkretne tematy. Zaraz pokażę Ci, co jest dalej. To był dziesiąty. Następnie można zobaczyć, jak, jakie są instrukcje, bo to była wiedza na początku, a teraz można zobaczyć instrukcje. Znowu jest na zasadzie filmiku. Jak widzisz, jest inne tło. No i tutaj to już są ćwiczenia. Tak właśnie to wygląda. No i oczywiście w niektórych, w niektórych modułach są zadania do wykonania, tak jak na przykład w module pierwszym, to są pliki do samodzielnego, do samodzielnego wykonania. Tu jest akurat do modułu numer jeden. I tak właśnie wygląda sam, samo wnętrze warsztatów finansowych. Oczywiście tu jest jeszcze dużo innych narzędzi dostępnych dla mnie jako administratora. Mogę na przykład sprawdzać, jakie każdy z uczestników robi postępy. Oczywiście oprócz tej wiedzy, ćwiczeń, narzędzi, które tutaj są dane, również mamy jeszcze sesję pytań i odpowiedzi, mamy jeszcze inne narzędzia, inne bonusy, które bardzo mocno podnoszą wartość samego kursu.